Drugi kwartał był to kolejny kwartał bardzo dobrego wyniku Banku Pekao S A. Wynik netto za ten drugi kwartał to prawie jeden miliard siedemset milionów złotych. Narastająco od początku roku to już ponad trzy miliardy złotych. Drajwery tego wzrostu pozostają niezmienne, czyli przede wszystkim wyższy niż w zeszłym roku wynik odsetkowy, wyższy poziom dochodu pozaodsetkowego. W drugim kwartale odmiennie do poprzednich kwartałów pozytywnie do wyniku partycypowały nasze dwie duże rezerwy, właściwie aktualizacja wartości tych rezerw. Pierwsza rezerwa na walutowe kredyty hipoteczne. W ramach jej kwartalnego przeglądu dostosowaliśmy model do aktualnej sytuacji rynkowej, tej makro, ale również charakterystycznej dla naszego banku, czyli zaktualizowaliśmy liczbę pozwów, oczekiwaną wielkość pozwów i to, ta aktualizacja spowodowała, że rezerwa na kredyty, walutowe kredyty hipoteczne, ona została w tym kwartale rozwiązana na kwotę ponad dwieście milionów złotych. Drugim elementem, czyli drugą tą dużą rezerwą, to jest rezerwa na wakacje kredytowe. Wakacje kredytowe roku dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego zmierzają już ku końcowi, więc te szacunki wielk-, wysokości rezerwy, one są coraz bardziej precyzyjne. My na samym początku zakładaliśmy, że poziom partycypacji w wakacjach kredytowych wyniesie osiemdziesiąt pięć procent. W tej chwili, patrząc na decyzje, na zachowania naszych klientów, ten poziom partycypacji jest już obniżony do poziomu nieco ponad siedemdziesiąt procent. I tutaj w kolejnych kwartałach, jeśli chodzi o wakacje kredytowe, oczywiście nie oczekujemy korekt takich i wpływających na wynik in minus, raczej będą kolejne, kolejne aktualiz-, aktualizacje wielkości rezerwy na wakacje kredytowe, które, które będą do wyniku, do wyniku partycypowały raczej w sposób pozytywny. Element, o którym też warto powiedzieć, to są koszty operacyjne. Koszty operacyjne rok do roku wzrosły. To nie ulega wątpliwości. Natomiast tutaj głównymi czynnikami tego wzrostu są prze-, to są oczywi-, to jest przede wszystkim inflacja, wzrost płacy minimalnej, wzrost cen energii, a w naszym banku dwoma największymi grupami kosztów operacyjnych to koszty osobowe i koszty utrzymania naszych nieruchomości. Jesteśmy w drugi, też w drugim kwartale zakończyliśmy negocjacje ze stroną społeczną, z większością organizacji związkowych pracujących w naszym banku podpis-, podpisaliśmy porozumienie o podwyżkach płac w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim.
Ale też myślę, warto wspomnieć o bardzo ważnym elemencie, czyli wprowadzeniu w drugim kwartale tego roku nowego systemu motywacyjnego dla naszych pracowników sprzedażowych, co spowodowało z jednej strony wzrost kosztów tego systemu, ale z drugiej strony, patrząc na dochody, obserwujemy bardzo pozytywne dynamiki w sprzedaży produktów, w których do tej pory nie byliśmy liderem, wiceliderem czy nie zajmowaliśmy trzeciego miejsca. My wyciągamy z tego proste wnioski. Nowy system motywacyjny wprowadzony w naszym banku dla pracowników sprzedażowych działa. Pracownicy w większości są z niego zadowoleni i efekty działania tego systemu i zadowolenie większości naszych pracowników widać również w dynamikach sprzedaży, jak i w dynamikach dochodowości.